Cześć, witajcie, z tej strony Tobiasz. Witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj chwilę za sterami 550, właśnie to jest ten kombajn, kurczę, to jest ten ciągnik, który mi się bardzo podoba. Tam jest Beko, które wczoraj przyprowadziłem z, no tam okolic Gliwic. Trochę zsypany jestem, bo na przyczepie było troszeczkę, no jak to się nazywa, słonecznika. Także go wysypałem tutaj, wysprzątałem przyczepę, żeby nam się suszarnia nie zapaliła. Kurczę, o teraz to ładnie wygląda. To może cykniemy miniaturkę, o, pyk, pyk. No jakiś tutaj kawałek jest do zrobienia. Idę do ciągnika, bo troszeczkę zimno. Ładnie wyglądają kolory teraz. Jestem tak jak ostatnio praktycznie cały czas do pomocy dzisiaj. Czekajcie. Do pomocy dzisiaj z racji tego, że no i koszę tam gościnnie na tych piekarach śląskich. I tam no zaczynamy dzisiaj o 14. A, kurczę, się sypałem z racji tego, przyczepę może z pamięci opuścimy. Z racji tego, że tam ten materiał od tego gospodarza, co kosimy, odbierają jakby tak gdzieś tam na powrocie te ciężarówki. I jak je wczoraj w nocy, znaczy no nie w nocy, no wieczorem załadowałem, to one dzisiaj dopiero rano się rozładują, później lecą gdzieś tam na Wrocław z jakimś kolejnym ładunkiem i dopiero później znowu wracają jakby na te pole, gdzie będziemy to dzisiaj kosić. Także po prostu no o 14, 13 gdzieś dopiero będą z powrotem, nie? Także do godziny 13. No dawaj maleńki. No, o, nie przerzuciłem dobrze. Także dzisiaj dopiero o godzinie tam 13, 14 będę mógł zacząć kosić. I dzisiaj no niestety kolejny raz tak samo, czyli właśnie 5 ciężarówek i fajrant. Ale plan jest na jutro, czyli... Czekajcie, dzisiaj jest jaki dzień? Czekaj ta chwilę. Piątek, dzisiaj jest piątek. Także plan jest na sobotę i na niedzielę, że po prostu przejeżdżam na drugie gospodarstwo i tam będę już łupał od rana do wieczora z drugim kombajnem. Także Także będzie już fajnie, bo tam już będą mieli swój transport, jakby swój odwóz. Teraz jakby no kosimy wszędzie tam, gdzie odwóz jest wynajmowany. A tutaj mamy 8700 z ośmiorzędową przystawką Dominoni, składana. I tak jak wspomniałem wcześniej, Tebeko z 870, którą przyprowadziłem wczoraj właśnie z tych Gliwic. No niestety nie dograłem wam tam nic wczoraj, kurczę, z tego przejazdu przez to miasto, bo jakoś tak no skupiłem się na tej nawigacji, żeby mnie tam nie wprowadziła nigdzie na autostradę. W sumie autostradę mam wyłączone, no ale to wiecie, różnie to bywa. Gdzieś się zjazd przejedzie, nawet no to nie wiem, pewnie widzieliście ten wiadukt, gdzie mnie to tam kieruje na 3:30, nie? No to tam bym się na pewno nie zmieścił, także no, ale udało się dojechać bez żadnych przygód, także nie ma problemu. Fajnie, bo ciągnik jedzie 57 na godzinę, także moment i tak naprawdę jesteśmy prawie to, co mi pokazywała nawigacja, półtorej godziny. W tym czasie praktycznie dojechałem na bazę, także takim zestawem to już się fajnie lata. No. No tutaj tak jak widzicie, takie mniejsze pola, ale no też musimy to wykosić. Dobra, nic, może dogram po prostu później, żebyście mieli jakieś takie urozmaicenie, a nie tylko taki goły materiał z kombajnu czy z czegoś. Właśnie muszę tak zacząć, kurczę, nagrywać jak wcześniej, bo wcześniej mi się podobały nawet te filmy, że po prostu krótkie ujęcia, ale jakby z całego dnia. Ktoś napisał w komentarzu, że mam ciekawe życie i że mam po prostu brać telefon w rękę i nagrywać cały dzień. Także no spróbujemy tak zrobić, nie? Spróbuję właśnie, chciałbym tak od samego rana do samego wieczoru praktycznie, tylko że tak musi być tak jak było wcześniej, nie? Że film jakby będzie z jednodniowym opóźnieniem, no bo raczej nikt tam o 23, 24 nie będzie chciał oglądać filmu, a zazwyczaj o tej godzinie gdzieś tam kończę dzień, może nie tyle co kończę dzień, ale zanim po prostu bym obrobił ten film, to by to tak gdzieś było. No ja lubię tak sobie na przykład jeździć, że mam tutaj włączoną tą kamerę sobie z tyłu, żeby cały czas to widzieć. No i dobra, no tutaj wiecie, w mieście to nie jest taki mały sprzęt, także muszę się troszeczkę skupić i nie będę nagrywał, także widzimy się już na polu. Niestety widzowie, zmiana planów, no niestety nie będzie tutaj odwozu dla mnie na weekend. Także wracam na bazę, jadę kombajn odstawić tutaj do tam znajomego, czy w sumie do kuzyna, tego gospodarza, u którego teraz kosiłem. No i wracam po prostu na bazę, może coś tam na bazie podziałam w sobotę, niedzielę. Tutaj po prostu została jedna ciężarówka i musi to obsłużyć po prostu inne tam kombajny. Także no, mała zmiana planów niestety, no ale tak to już jest, wszystkiego się nie da Przewidzieć. Tam jeszcze jakaś jedna ciężarówka odpadła. Kurczę, trochę ciasno tu. Najgorsze, że na nawigacji teraz mi pokazuje, że tą drogą, którą przyjechałem, jest zamknięta i zaraz będę musiał to pokombinować. Generalnie, jak widzicie, ja jeżdżę na tych światłach roboczych z racji tego, że ja wolę, żeby oślepić ich i żeby się zatrzymali czy zjechali, niż po prostu mają jechać, bo myślą, że się zmieszczą. No, może się to wydawać no głupie albo coś, ale ja tak mam i jeszcze nigdy nie miałem żadnej takiej sytuacji, gdzie ktoś mi tam wleciał. Mówię, tu wiecie, jak światłami ktoś kogoś się oślepi, w sensie oślepi. No jak ktoś jedzie z naprzeciwka, no to widzi, że nic nie widzi, no bo światła go oślepiają, no to zwolni, nie? A jak miałem zawsze tak pozapalane tylko te światła tutaj na dole drogowe, czy coś, oczywiście nie przy przestawce, nie? Ale czy nawet normalnie, bo nawet normalnie jak nie mam przestawki z przodu, to też tak jeżdżę, nie? A jak już jest blisko, no to wiadomo, zgaszę te światła, ale tak to jadę na światłach roboczych, bo tak jak mówię, no to jest bardzo duża maszyna, a jest bardzo dużo śmiałków, którym się po prostu wydaje, że się zmieszczą, że przelecą bokiem czy coś, a później się okazuje, że ląduje ci w gąsienicy, no. Nie jeden już taki przypadek był, także no, mówię, no, może się to wydawać trochę głupie, ale wolę tak i mieć spokój. No generalnie to jest most 2,5 tony, no ale do pola jakoś trzeba dojechać, nie? W każdym razie cały czas prosto miałem jechać, tak jak jechałem wcześniej. Zobaczymy, no zobaczymy, jak to tam wyjdzie. Jakiś tam objazd mi pokazuje, ale wolałbym, kurczę. Czekajcie, bo sobie pomyliłem przyciski i włączyłem sobie dmuchanie, a chciałem wyłączyć grzanie, bo troszeczkę zagrzało. No co, dzisiaj 8,90 hektara. Praktycznie od godziny tam 13 byłem już na polu, czekałem ze zbiornikiem. Po drodze jakaś tam ciężarówka gdzieś miała wystrzał koła i po prostu jedna nie dojechała. Także były tylko 4 ciężarówki. No niestety tak to wygląda. No nie ma jak to zorganizować tego inaczej na ten moment. I tyle. Dobra, kończę, widzowie. Dziękuję serdecznie, myślę, za uwagę. Jadę po auto w sumie. Jeszcze muszę zamienić tylko sobie auta, bo z godziną przyjechałem dzisiaj, a w busie mam walizkę, także mam tam wszystkie swoje rzeczy, także muszę ją zabrać, muszę zabrać po prostu busa i walizkę i wracam tam do nas na bazę. No co będziemy robić, to zobaczymy. Także myślę, że zobaczycie na pewno też na filmie, jak już. Także pozdrawiam serdecznie, miłej soboty w sumie już życzę. Dzisiaj mamy piątek, 14, 19:30, 19:20. Dobra, dziękuję ślicznie jeszcze raz i jadę, bo tutaj jak widzicie wąsko, jeszcze progi zwalniające. Także trzeba powolutku minąć auta i uważać tutaj na skraje drzew.